Siemaneczko wszystkim na moim nowym kanale. No, czy nowym, to nie wiem, bo już kilkanaście lat, już kilkanaście, no z 10-12 lat już po prostu istnieje tutaj na YouTube. Kiedyś nagrywałem, jak byłem takim małym łebkiem. Ostatnie czasy nagrywałem przez rok, półtorej roku właśnie na platformę TikTok. Co za tym idzie, idzie taki po prostu niedosyt, bo robi się takie krótko sekundowe filmiki, które po prostu mało przedstawiają, a można by było więcej pokazać. Dlatego znowu wchodzimy na YouTube'a i tutaj będziemy nagrywać całe właśnie nasze gospodarstwo, jak to wygląda, szczególnie od pracy na polach. Mamy też bydło mleczne, około 60 krów dojnych, więc też tutaj może coś pokażemy, ale nie obiecuję, bo ja się bardziej zajmuję pracami na polu, choć przy bydle też dużo uwagi przywiązuję. Każdemu na pewno się nasuwa takie pytanie, dlaczego przestałem właśnie nagrywać na tego YouTube'a. Sprawa wyszła tak, że byłem właśnie tym małym łebkiem i nie było też po prostu czasu na to, bo potem się siadało na, tak można powiedzieć, na ciągniki, czy tam z ojcem na kombajn, zdało się prawo jazdy i umkło to. Chciałbym też dodać, że te konto nie będę tworzył ja. Konto będzie tworzone razem, czyli wy i ja. Gdyby was nie było, to mnie też nie ma. Więc musimy się razem wspierać, a ja wam pokażę w bardziej obszernych materiałach, bardziej rozwiniętych, więcej pokazane i też dłuższe. Więc jest to moja mała zapowiedź kanału, na które będą widzowie mniejsi, więksi, młodsi, starsi. Więc myślę, że kanał się przyjmie. Wiadomo, jest bardzo dużo tych kanałów, ale sezon już startuje, więc będzie co nagrywać. Więc będziemy się starać te filmiki nagrywać jak najlepiej dla was i jak najwięcej pokazywać. Więc subskrybujcie mój kanał. Może tu gdzieś coś będzie, może nie. Polubcie ten film, udostępniajcie znajomym i myślę, że ogarniemy temat i będziemy działać. Pozdrawiam was i ciao.